Siemaneczko ziomeczki, z tej strony eRTe GaMeR, witam was w drugim sezonie Zagrajmy w grę Faster Than Light. Jak pamiętacie, ten kanał zaczął się właśnie od tej gry. Niestety chyba nawet nie doszliśmy do bossa w tym pierwszym sezonie. Trwało to chyba bodajże siedem odcinków. I postanowiłem wrócić z tą serią. Fajnie się w to grało, przyjemnie. Tylko niestety instalując na nowo nie zmieniłem głośności w tej muzyki w tej grze i praktycznie cała moja nagrywka, całe drugie podejście wiązało się z tym, że mamy tak głośną muzykę, że zagłusza praktycznie to, co mówiłem. Dlatego, żeby nie kasować tego materiału, bo tam się dużo fajnych rzeczy, ciekawych rzeczy wydarzyło, to postanowiłem nagrać komentarz do tego mojego odcinka, taki w postprodukcji. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeśli wam się spodoba, to będziemy można tak nagrywać wszystkie odcinki, bo wtedy można się bardziej przyłożyć, zobaczyć, jakie błędy się na bieżąco robiło. Tak to w trakcie grania się nieraz czegoś nie zauważy, a już oglądając swój materiał widać dużo błędów. Ale zobaczymy, no zaczynajmy, zobaczymy, czy wam się to spodoba, czy nie. Yy, rozpoczynamy i powiem wam tak. Od razu na samym początku jeden wielki fail. Skasowałem na jakąś grę, bo tak na próbę patrzyłem, czy wszystko działa. Yy, nazywamy naszą ekipę. Będę to ja. Dodam tutaj jako drugiego mojego przyjaciela, Grustu, który także prowadzi kanał na YouTube. Pozdrawiam cię, Grustu. A także tutaj dodałem Vateris, jest to moja koleżanka, to również youtuberka początkująca. Jeżeli macie ochotę, zapraszam, odwiedźcie kanały Grustu i Vateris, wspierajcie. Co my tu mamy? Nasza nazwa Jastrząb zostawiamy tak jak było. Yy, tryb Advance, yy, chciałem, żeby to się włączyło. Yy, mówię, dobra, poprosimy, niestety kliknąłem wyłącz. No trudno. Już teraz dopiero to widzę w, w nagraniu, że Advanced jest za wyłączona. Trudno. No i dobra, rozpoczynamy. Postaram się teraz mniej czytać tych wszystkich wydarzeń, bo to już jest trochę powtarzalny temat. Rozdzielamy załogę. Wymyśliłem sobie, że Grustu będzie na razie odpowiedzialny za tarczę. Vateris zostanie chyba przy strzelaniu. No a że ktoś musi być pilotem, to ja zostanę tym pilotem niestety, no. Chyba trochę najgorsza rola, bo najbardziej statyczna, nic tam się nie dzieje ciekawego. No ale ktoś tą rolę musi, musi robić, tak? Więc tak, tak to taką decyzję podjęliśmy. Tu nam się już ładują bronie. No i wykonujemy pierwszy skok w drugim sezonie. Trafiamy na pierwszy bezzałogowy statek, także nie atakuje cię, on patroluje okolice, także zaatakowaliśmy, sprawdzimy, co się ciekawego u niego dzieje. Od razu, jak widzicie, pierwszy pocisk Artemida idzie w silniki. Z kolei laser automatyczny celujemy w naboje, żeby oni nie mogli w nas strzelać. Ładnie się skończyło w jedną turę.
Otrzymujemy pierwsze dwanaście złomów w nowym sezonie. No i co? Pierwsze, pierwsze podejście do tak naprawdę do ulepszania statku, tak? Spojrzałem tu sobie, jak, jak to mniej więcej było, sobie próbuję tutaj przypomnieć wszystko, w których opcjach to się wybierało. Tutaj znalazłem to miejsce. Eee, patrzę mniej więcej, jaka tam sytuacja, co byśmy chcieli. No i patrzę, że tu brakowało jednego paska energii, dlatego pasek energii dołożyłem. Pamiętam, że jest to dosyć istotna rzecz, żeby ten reaktor ulepszać. Także dołożyłem. Dzięki temu dostaniemy więcej troszkę uników. I dołożyłem w tarczę. Niestety, tak tutaj widzicie, próbuję dodać ten jeden punkt, który miałem, ale się nie dało, bo chyba trzeba mieć dwa, żeby kolejny poziom wszedł, nie? Ten na, na drugą tarczę. Dlatego dodałem w, w silniki i skaczemy dalej, nie? Tu mamy jakąś możliwość natknięcia na jakiś statek. Także tak, wyskoczyliśmy. I tutaj uruchamia się alarmy. I tu chyba nie doczytałem tego. Tam była taka opcja, że nie działają nam tarcze. I ja tutaj zacząłem się zastanawiać chwilę, mówię, dlaczego nie działają tarcze. Zrobiłem pauzę w grze i zacząłem się doszukiwać mniej więcej tej informacji, ale nie znalazłem tej informacji. Dlaczego, dlaczego nie ma tej tarczy. Ja mówię, na razie nie ładujemy z tej Artemidy, żeby nie marnować pocisków, ale jak nie mamy osłon, to mówię, chyba z dwojga złego lepiej nie tracić tego kadłuba, który jest najważniejszy w tej grze, dlatego odpaliłem ten pocisk. Byleby tylko ten, byleby tylko go szybko pokonać, mówię, szkoda tego kadłuba, nie? I tak już dwie jednostki straciłem. O, no i dobra. Pokonaliśmy, dostaliśmy jeden paliwa, dwa pociski, siedemnaście złomu. I o dziwo nasze y, te tarcze wracają, także mówię, coś jednak było chyba z tym statkiem, jakiś tam musiał wysyłać sygnał, który nam to blokował, ja tego nie doczytałem. Wykonaliśmy kolejny skok. Tym razem mamy niewielką eskortę statków Federacji. Między nimi statek, między nimi tam trwała gorączkowa wymiana zdań. No i zaoferowaliśmy naszą pomoc, żeby mi tam, ale niestety stwierdzili, że ten, mamy jakiś statek, oni tam mówią, dobra, to pomożemy wam, mówią, nie jesteście za słabi, nie, nie chcemy waszej pomocy. No trudno w takim razie, no lecimy dalej. Nie chcecie, to nie. Ruszyliśmy sobie w kolejną podróż. Tym razem trafiamy na co? Zobaczmy. Bezzałogowy rebeliancki patrolowiec, który ma relacje neutralne w sumie, ale chcieliśmy tą stację paliwową obronić, bo mówię, jak jest stacja paliwowa, można trochę paliwa da. Paliwo jest w tej grze dosyć istotną rzeczą, także podjęliśmy walkę.
Mają drona. Także patrzę, że ten dron dosyć mocno nam obija tą tarczę. A co nam przez to będzie powodowało, że zaraz dostaniemy w kadłub, tak? Także mówię, z dwojga złego lepiej puścić ten pocisk Artemidy i lecimy jak najszybciej po prostu, żeby nie tracić. No bo ten kadłub ciężko potem naprawiać, tylko tak naprawdę na tych yy, w stacjach naprawczych albo ewentualnie gdzieś w sklepach można naprawić. Także mówię, o, rozwaliliśmy jeden pocisk, jeden dron, trzynaście złomu. Co by teraz tutaj ulepszyć, pomyślałem, bo mówię, mamy tego złomu troszeczkę. Tu już dostaliśmy informację, że y, otrzymaliśmy od tej stacji za to, że pomogliśmy im zniszczyć ten statek dwadzieścia cztery złomu. Mówię, dwadzieścia cztery złomu, to mamy dosyć dużo, poszliśmy w tę tarczę, bo tarcza to jest podstawa w tej grze, przynajmniej tak mi się wydaje. Dodałem pasek energii, jak widzicie, brakuje nam nadal jednego paska, więc tutaj zabrałem bodajże, o właśnie, zabrałem z silników, dałem w tę tarczę. Dwie, dwa paski to już będzie dużo trudniej tym dronom zbić i ten kadłub, kadłub trochę więcej przetrwa. No i dobra. Yy, przybywamy do sektora, w którym aż się roi od statków cywilnych. W pewnej chwili zaciekawiła nas oferta stoczni szarej strefy. Yy, powiedzieli, że nam dadzą dziesięć paliwa, jak im oddamy dwa drony. A że dronów w sumie nie używamy na razie, bo nie było możliwości, no to oddałem te drony i tak miałem cztery. A paliwo, mówię, zawsze potrzebne, także wejść do sklepu, wymieniliśmy się i lecimy dalej. Pojawił się na naszej mapie pierwszy sklep, niestety oczywiście, jak to ja mam w swoim zwyczaju, nie zatrzymałem w ogóle złomu, mam tylko sześć sztuk, także lecimy dalej. Spotkaliśmy tutaj jakiegoś rebelianckiego piracki myśliwiec, który nam mówi, że zapłacimy my to, to nie będzie nas atakował. No ale mieliśmy wybór tylko zapłać, a nie mieliśmy złomu, także odrzucam propozycję. Rozpoczęła się po raz kolejny walka. Grustu w tarczach, Vateris ładuje nam pociski, lecimy. Oczywiście Artemida poszła u nich w pociski, działem laserowym strzelamy w tarcze. Jak widzicie, tarcze już zeszły, niestety pociski minęły się, więc teraz już Artemidę troszkę oszczędzamy. Mamy tylko sześć pocisków. No i pyk. Próbował uciec, ale niestety mu to się nie udało. Tu zaraz nasz laser dokończy dzieła zniszczenia. Tym razem walimy mu w silniki, żeby nie miał szans ucieczki. Otrzymaliśmy osiemnaście złomu, jednego drona i dwa pociski. Także jesteśmy na dobrej drodze z tymi pociskami. dwadzieścia cztery złomu. Myślałem nad tym, czy ten mostek ulepszyć, bo tam jest pięćdziesiąt procent szansy na unik na autopilocie.
Ale mówię, od biedy to chyba lepiej na razie silnik, bo ten silnik to jednak tam są jakieś te uniki, takie te stałe, więc dodałem silnik. No i tak naprawdę patrzymy, że znowu nie mamy tych punktów energii, tak? No ale to już trudno, mówię, jak znajdziemy teraz złom, to od razu w te punkty energii trzeba ładować. Dotarliśmy do stacji kosmicznej, jest to reklama stoczni, mają bieżące naprawy statków wojennych, no więc się pytamy, w czym się specjalizują. No i za, za pewną ilość złomu po, mogliby nam ulepszyć generator tlenu, mamy go na pierwszym poziomie, niestety oczywiście złomu nie mamy, także odmówiłem. No i zamykamy sektor pierwszy. Do wyboru mamy terytoria Engi albo niezbadana mgławica. Z tego co ja wiem, że te mgławice są trochę ciężkie w graniu, dlatego mówię, wybiorę Engi, ponieważ pamiętałem z tego pierwszego sezonu, że Engi to takie w miarę przyjazne były. W miarę przyjazne były te tereny. I tak jak to było napisane zresztą, możesz liczyć na ich pomoc, także dobrze wybrałem mimo wszystko. Tutaj patrzę, jak tam się załoga rozwija, Vateris ładnie idzie w pociski, Grustu idzie w tarczę, ja nie idę w nic, nie wiem dlaczego, chociaż stoję cały czas na tym mostku. No ale dobra. No i tak, nowa mapa, analizuję mniej więcej jaką trasę obrać, mówię, dobra, jakoś taką optymalną, żeby parę tych punktów odwiedzić mimo wszystko. No i super eleganckie tereny, pierwsza, pierwsza boja tak naprawdę nawigacyjna i mamy już walkę na terytoriach neutralnych tak naprawdę, nie? Więc okej. Rozpoczynamy atak. I co ciekawe, to zobaczyłem właśnie przy osłonach mają taki zielony pasek. Pierwszy raz się z tym spotkałem właściwie, o co tu chodzi. Nie zauważyłem tego w trakcie grania i teraz tak, odpaliłem tą Artemidę i jak zobaczycie, o, bardzo dużo naboi weszło w to, a praktycznie nic nie stracili, ani tarczy, ani ten, ten pasek zszedł, a my dostaliśmy znowu w silnik. Aż tam dziurę zrobili w tym silniku. Tutaj ładnie Vateris uniknęła pocisku, bo chwilę by dłużej została i dostałaby w czapę z pocisku, ale udało jej się uciec. No teraz we mnie ostrzeliwują. No i po kolei próbujemy jakoś sobie tutaj ten silnik naprawić, bo tutaj przez tą dziurę nastąpiła dekompresja, tutaj tlen się zaczął ulatniać, przez co tutaj jednostki trochę oberwały życiowo. Na szczęście na tyle mało, że dało się to ładnie uleczyć. No i dobra. Te jednostki naprawiają. Ja stwierdziłem, że jak już wszyscy dostali trochę po plecach, no to warto do ambulatorium się udać, uleczyć. Tutaj patrzę właśnie, że przez to, że został zniszczony ten silnik, to mamy zero procent uników, dlatego hmm. Grustu poszedł się uleczyć. No to jest właśnie dziwna sprawa, bo myślałem, że oni teraz cały czas naprawiają ten silnik, nie? Bo jest zero procent uników, ale na dole nie ma tego paska pokazującego, że, że trwa naprawa, także trochę dziwna sytuacja, ale już się naprawiły te silniki, te, te, y, naprawiło, znaczy odzyskaliśmy te uniki, ale to chyba prawdopodobnie dlatego, że moja postać wróciła na mostek.
Teraz tu się zamieniają ludziki miejscami. Tylko oczywiście, że zamieniłem jednostki, prawda? Tutaj znalazłem tę opcję, że można przypisać stanowiska i teraz patrzę, że Grustu stoi w silniku, a Vateris się leczy. Mówię, o, no to zapiszemy to, żeby nam było łatwiej do tego później wracać. I oczywiście dlaczego, nie wiem, wysłałem Vateris do silników zamiast do pocisków, nie? Zapisałem, wszystko fajnie, lecimy dalej, nie? Także nasza kochana Vateris nagle stała się kobietą, która obsługuje silnik. No, wyskoczyliśmy dalej, spotkaliśmy dryfującą broń. Proszę bardzo. Personel pobliskiej stacji kosmicznej, uciekamy przed rebeliantami, mówią, że nam dadzą bombę jonową. Dobra, no to mówię, w takim razie ładujemy ją do Jastrzębia, nie? Patrzę, że wymagane zasilanie jeden. Także spoko, dosyć długie przeładowanie, bo dwadzieścia dwie sekundy to jest bardzo dużo przy naszych broniach, które mają po jedenaście, po dwanaście. Obrażenia miała na zero, czyli w ogóle nie zadaje obrażeń, z czego też na początku nie widziałem. No dobra, ale mówię, mimo wszystko spróbujemy. Bo dosyć dobra broń. Dodałem oczywiście punkcik i mówię, używamy broni, no ale no przecież nie mam paska energii, nie? Próbowałem zabrać silników ten pasek energii, no ale się niestety nie dało. No to mówię, może się da z tych podzespołów, tam z kamer czy z grodzi, no ale też nie da się kliknąć, nie da się tego zabrać. Mówię, dobra, idziemy zbierać złom. Klikam, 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 nic się nie dało, mówię, lecimy. Spotykamy kolejny punkt. Tu jest względny spokój, trudno powiedzieć na jak długo, więc sklep. Oczywiście cztery złomu przy, ten, przy sobie, także no znowu nic nie kupimy, omijamy sklep. Natykamy się na transportowiec Engi uciekający przed flotą modliszek. Engi chętnie przekazują ci część swojego ładunku, bo przyspieszy to ich powrót do domu. Dali nam trzydzieści siedem złomu, jednego drona i dwa pociski. Bardzo dobrze, bardzo lubimy. A to nam pozwala z kolei dać pasek energii, który nam brakowało i ładujemy w broń jonową. Także zaraz będziemy sobie testować nową broń. A tymczasem wykonujemy kolejny skok. Mamy sklep oczywiście szesnaście złomu, więc no niewiele kupimy za to szesnaście złomu. Omijamy. Po zakończeniu F T L-a otrzymujemy wiadomość, że gość mówi, zapłać nam dziewiętnaście, no to prze-, przelecisz. A my nie, gościu, walimy cię na bułę. I teraz patrzę, mówię, o, Vateris, a co ty robisz przy silnikach, co? Przecież ty byłaś od pocisków. Wracaj na stanowisko. Takie błędy się tutaj zdarzały w tej serii, właśnie tego też nie zwróciłem uwagi, przez co w późniejszym etapie, no zobaczycie, jak się to wszystko zakończyło. Aczkolwiek, no takie są sytuacje, że po prostu no, gdzieś kogoś puściłem, gdzie nie powinien być. Tutaj Artemida ładuje mu w tarczę. Broń Ta laserowa tutaj. I chciałem spróbować właśnie tego, tej jonówki, nie? Ale gość się chciał wycofać, daje nam odwrócone pole jonowe, trzydzieści pięć złomu, sześć paliwa. Mówię, a dobra, to w sumie dosyć dobre rzeczy, bo te pole dało jonowe, nie? Dlatego chciałem to wybrać. No i dobra, mówię, teraz w takim razie mamy pięćdziesiąt złomu. Chciałem te czujniki dołożyć, żeby można było zobaczyć wnętrze statku wroga, ale mówię, na tym etapie gry chyba to jeszcze nie jest na tyle potrzebne. Grodzie też byłyby w sumie dobre, bo zamiast zwykłych drzwi byśmy mieli grodzie, ale chyba najlepiej teraz paski energii było dołożyć, dlatego bodajże dwa paski energii dołożyłem. Tak, dołożyłem dwa paski energii w tym momencie, czyli daje nam to większą szansę na unik. Mamy dwadzieścia procent uników. Sygnał S O S ominąłem. I mamy kolejny jakiś statek, neutralny oczywiście, czujniki wskazują, że tamten nie chciał nas atakować, ale my, jak to my, atakujemy. Mamy dobrą tarczę, mamy dwie T, patrzę, że dron nam niewiele robi, także mówię, postaram się zaoszczędzić tą Artemidę, nie? Ale z kolei my testujemy tą broń jonową, także jak zobaczycie, trójka broń jonowa uderzyła u nich w drony, dron został unieszkodliwiony, tylko no nie zadawało to obrażeń, o czym się przekonałem dopiero później, nie? Mówię, zaoszczędzimy trochę tych pocisków od Artemidy, więc będziemy tej jonowej używali, przecież ona, ona nie zużywa. Więc jak się później okazało, teraz też to widać nawet na nagraniu, że po raz kolejny zabrało nam pocisk. I mówię, dlaczego to w ogóle tak, tak długo ta walka trwa? Przecież już dwa razy uderzyłem z broni jonowej, do tego cały czas walę tym laserem, a ten kadłub u nich taki dosyć, dosyć sztywny, nie? I teraz znowu poszła broń jonowa po raz trzeci na tę tarczę. Znowu go nie dobiło. Mówię, o co tu chodzi? Patrzę, że nie zadaje w ogóle obrażeń. Jedynie blokuje. Blokuje systemy przeciwnika, dlatego mówię, o, to chyba nie jest dosyć dobra broń dla nas. Tutaj sobie teraz dokładnie to wszystko czytam. W dodatku zobaczyłem, że zabiera te pociski chyba, co? Nie, teraz jeszcze tego, tego się jeszcze nie zorientowałem. To jest najciekawsze. No mówię, dobra, mamy już przeskok do kolejnego sektora, ale w sumie ten sektor Engi jest taki w miarę przyjazny. To jeszcze troszeczkę pozwiedzamy. No i pyk, proszę bardzo, rebeliancki myśliwiec, który ładuje napęd F T L i chce przekazać nasze pozycje do wroga. Oczywiście, jak zobaczycie, mają też teleporter i to jest nasza pierwsza walka na pokładzie, bo tutaj widzę, że ten wskoczył na Mintrus, od razu przeskoczył do Vateris, może chciał na randkę przyjść, nie wiem.
Ale tutaj zaraz Grustu wyskoczył, naszą koleżankę obronić i już we dwoje go tam, kurde, gangbangują w pociskach. Proszę bardzo, Grustu trochę oberwał, ale jak to mężczyzna przyjął na klatę całe, całe zagrożenie, żeby kobietę osłonić. My w międzyczasie ładujemy mu tam oczywiście bronią jonową, bo mówię, po co ten, po co Artemidę używać, nie? Moja załoga osłabiona, ale po co ma się leczyć, stoi sobie razem w pociskach, nikt nie pilnuje tarcz. Grustu zaspał, trudno. I teraz dopiero się zorientowałem mniej więcej gdzieś w tych okolicach, mówię, o Grustu, może byś się trochę uleczył. Może byś poszedł z Vateris na małą randkę w ambulatorium, a potem wrócił do roboty. W międzyczasie widzicie, już mam tylko jeden pocisk, bo cały czas ładuję głupi tą bombą jonową. Dobra, ludzie wracają na swoje stanowiska. W tym momencie bodajże kończymy. Tak, skończyły mi się wszystkie pociski. Teraz otrzymałem dopiero dwa. I mówię, what the fuck, dlaczego mam tylko dwa pociski, skoro nie użyłem w ogóle Artemidy? No i patrzymy, to nie zabiera. To zabiera, ale przecież tego nie używałem, bo to wymaga pocisku. I nagle ta ta ta, fanfary. Zobaczmy na broń jonową, przecież w końcu z tego teraz korzystam non-stop, nie? Mówię, laser nie. Artemida nie. No proszę, przebija osłony, wymaga pocisku. O, elegancko. Także tu leży problem. A ja sześć razy bodajże z tego, bo miałem sześć pocisków, nagle doszło do zera. Mówię, no super. Dobra, też ten szybko sklep odwiedzimy, mamy sześćdziesiąt złomu, coś się może, może coś się tutaj ugra. I co nam sklep zaoferował? Niedaleko tej boi znajduje się sklep Engi, system dronów, dziadostwo jak dla mnie, teleporter załogi też gówno. Tu jakieś dwie bronie, ale zwykłe obrażenia zero, jest to impuls leczący. W sumie dobre, ale mamy ambulatorium, także mówię, nie będziemy się leczyć. Tutaj bomba zapalająca, która ma szansę wzniesić pożar, nie? No to z dwojga złego mówię, tego nie sprzedajemy, bo to nawet tam było jak, takie jakie było. Mówię sześćdziesiąt. Tu mamy te pole właśnie, które dostaliśmy z poprzedniej walki. Mówię, tutaj naładujemy sobie tylko tak ten kadłub, bo mamy przy okazji taką możliwość. To troszkę kadłuba, dronów nie, tych pocisków trochę, no bo wystrzeliłem. To doładowałem sobie pocisków dwie sztuki, no i reszta poszła bodajże w paliwo, czy już nie kupowałem nic? Chyba już nic, tak, dwadzieścia cztery paliwa wystarczyło mi. O, tutaj czytam sobie, co to jest to pole jonowe, chciałem tego użyć. Niestety nie zauważyłem, że to już jest, że to się już po prostu odpaliło, nie? Po prostu zdobyłem to, myślałem, że to jest w ładowni, to się okazało, że to już jest aktywne w tym momencie, także super. I dosyć słabą pozycję teraz mieliśmy, jak widzicie. Dosyć słaba pozycja, żeby uciec, a mamy już y, praktycznie pościg na plecach. Także wróciliśmy.
No i mamy tutaj kolejną walkę, że od czasu, gdy oberwaliśmy, jesteśmy tu uwięzieni, w pobliżu stacji widzisz spalony kadłub dryfującego wraku. Chcieli, żebyśmy dali trzy jednostki paliwa, ale my oczywiście mamy dwadzieścia trzy jednostki, więc to jest dla nas za mało. Nie daliśmy. Wyruszamy w dalszą drogę. I tutaj patrzę, że nasza kochana Vateris, nie wiadomo dlaczego, no ale tak polubiła te silniki, że po raz kolejny stoi przy silnikach. Mówię, no Vateris, no proszę cię. Przecież ty jesteś od pocisków. Nie wiem, o co tu chodzi, dlaczego ona tam do tych silników tak często chodziła, czy ja to tak nieświadomie robiłem. Zapisałem raz jeszcze stanowiska, żeby już teraz na pewno była w tych pociskach. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Wykonujemy już chyba nasz ostatni skok w tym odcinku. Tak jest. Dolatujemy po raz drugi do tego wyjścia. To powinno być już w miarę w porządku. Tak jest, nic się nie dzieje, żadnego wydarzenia nie ma, znamy to miejsce. Wykonujemy skok w następny sektor. I mamy do wyboru Ojczysty Światy Modliszek albo sektor cywilny. Z racji tego, że te modliszki są dosyć trudnym przeciwnikiem, to wybieramy sektor cywilny, ponieważ tam powinno być względnie bezpiecznie, ale to już się wszystko wydarzy w kolejnym odcinku. W dzisiejszym to tyle. Trzymajcie się, no i cześć!